Elo, elo, dzisiaj sprawdzimy, czy potrafię pokonać przeznaczenie.
Siemanko, a jeżeli nie, to będzie w pizdę.
No to zaczynamy od losowania czołgu do pierwszej gry. Oczywiście będą trzy losowania. Yy, o kurde, dziewięćset siedem. No to kręcimy wyzwanie. No powiedzmy, że taka pomiędzy tam jest, ani to łatwe, ani trudne. No to dobra, lecimy bitewkę.
Ej, patrz to.
Jojo, nie pokazuj dupy. E, to jedziemy, tu sobie przestrzał zrobimy. Czołgu, którym nie gram. Dostałem go z kampanii, no i co? No i się kurzy w garażu. Jak moje koła się kurzą od bezruchu. Znaczy moje nogi. E, nieważne. O, już się utonął. Nasz chłop utonął. No to. O cholera, ale mam, ale mam aima. Na chuje. Kurde. Ale ich tu... Dobra. Na całego. No jedźże, chłopie. Fraga nie zrobiłem. Dobra, będzie frag, będzie frag, please. Oj, ciul. Ale za zero, no po co? Zamknij ryj.
Tak jest, będzie kara.
Dobra, chodź tu. Dajcie mu. Dobra, fraga, trochę oszukałem. Dobra. Jest jeszcze batchat. A nie polosowało. Chodź tu. Nie, nie bijcie go, no. Nie chcę dostać jakieś tam plomby. Dobra, wyjebane mam. Taki mądry jesteś? Dwa fragi. Trzeba damage'a nadrobić.
Oho, wszędzie są chłopy.
Ale napierdalasz. Mm. Tym czołgiem to chyba nie tak trudno.
Trudno. Nie mogę, nie mogę się odnaleźć.
O chuj.
Nie wiem, gdzie mam patrzeć normalnie. Tu jest E piątka.
A ile masz fragów?
Dwa. Już w zasadzie damage prawie mam. Niedużo. Kurde, byłoby frak. Dobra, jestem w stanie to zrobić. Zostało tak naprawdę trzy pięćset. No to dwa strzały. Plus frak. Hmm. Dupa. Tą sto czterdzieści, czy ja pojadę? Bym przejechał jakoś. Jest jeszcze lodówa. Dobra, jakbym ją sfragował. Dobra, nie pikuję, bo jeszcze mi da. Kurczę. By tą lodówę wyświecił. W zasadzie jest dupa. Ten is jedzie po mnie, nie? Jest jedyna szansa, że ja tego isa. No i ciul. Nie zrobię tego. Było tak blisko. No nie ma szans. Ale było blisko.
Kurwa, ale tu niewiele brakło. No ale nic, kat się cieszy. <laughs> Przechodzimy do następnego losowania.
Przegraliśmy pierwszą bitwę, lecimy z kolejnym czołgiem. Emil, akurat grałem nim wczoraj, miałem dobrą sesję. Zobaczymy, jakie będzie wyzwanie. E, no to kręcimy. Jest to do zrobienia, top trzy exp. To widzimy się w bitwie. No to jedziemy w prawo. Wylosowało nam całkiem dobrą mapę. Jedzie ktoś tu. O, oczywiście. Eś ty gnoj. Hmm, ciula tu jedzie. No to nie wiem, po co tu jadę, ale... Chuj.
Bezeta środkiem, co to kurwa jest, co za granie. Hmm, no to jesteśmy tu sami, no. Wycze- wyczekujemy. W zasadzie dużo tu nie będzie czołgów. Przejedziemy. Mamy tam na snajpie jednego chłopa. Sobie staniemy tak jakoś. Będzie tu ktoś w ogóle A M X, Defender. Czekaj, gdzie jest ten Defender? Co, w Plutonie tu nikogo nie ma? Dziwne. Bez spota co? O, siema. Chyba się mnie nie spodziewał kolega. Czyżby trzy na trzy? Czekaj, tu jest B Z K? Oho, K dwa. Jesteśmy tu w zasadzie. Oho. O, to dupa. Jest więcej chłopów niż myślałem. Ten mi da pecha na pewno. Albo w sumie. Dobra, on mi da jedną. Nawet nie da, bo mnie nie trafi. Co jest? Dobra. Po spocie. Tego będzie łatwo sfarmić. Ten jedzie do mnie, no to idealnie, widzisz? Po spocie. No ta bitwa powinna się udać.
Chuj ci w dupę.
Hmm. To się nie wytnie. Pytanie. No ten Konon coś mi tam pomaga. Konon. Frak. A frak się przyczynia do expa. Dobra. Nie chcę tu zbyt agrować. Gdzie jesteś tym K dwa?
O, tam jest chłop. Może wiedzieć. A w sumie tak patrzę na to. Mamy już przejęte to, no to możemy flankować. Tam jest tylko ten chłop. Czy my przeładujemy? To jest pytanie. Jason. Chodź tym Jasonem. No nie wiem, czy to jest dobre. Aha. Dobra, już ciul. Tam jest chłop już w ogóle. Dobra, ładujemy. dwadzieścia pięć sekund. Przydałoby się jeszcze jeden magazynek zrobić. Mieć jakieś szanse w ogóle. Spot coś ten. Fragi. Mało fragów. Przydałoby się jakiś frag jeszcze. Hmm. Jeszcze spot mam najgorzej. Hmm. Ten się topi, no to fajnie. Pięknie. No to raczej po traku dawaj. O, przerąbane. Ja mu nic nie zrobię. No to widzimy się chyba przy... No już przy karze zaraz. Chyba nawet nie będziemy grać trzeciej bitwy.
Dzisiaj jest piękny dzień. Beautiful day, na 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 na.
Nie, raz, dwa, trzy, cztery, piąte.
Bang, kurwa! Ty, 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 ty.
Dobra, ja tak łatwo się nie poddam. Losujemy trzeci czołg. Chimera. Dobra, losujemy wyzwanie. Jazda. No, jeżeli mi się to uda, to odzyskam swój honor.
Siemanko!
No to jedziemy.
Po artę.
Nie, od razu.
A ja idę po szejka. <laughs> A nie, po szejka nie.
Tego nie wiesz.
No właśnie, jeszcze nie wiadomo. Teraz to zabrzmiało tak, jakbym już wiedział, co cię czeka.
Dobra, rozwal to drzewko. Chłopie.
Trzeba ni- y, dewastować drzewa. Prawda, Jojo?
I podlewać.
Jakby tą artę najlepiej dziabnąć. Gdzie ona będzie stała.
Trochę ich masz.
Jedną miałem. Chodź tym. Chodź tu. Imek. czterysta.
Pokaż chociaż, że ta jedna bitwa ci wyjdzie, że nie jesteś takim
Cieniasem.
ulepem, za jakiego cię ludzie mają.
No jestem, jestem, jestem. Ulepiony się ledwo trzymam. Ulepiony nie z tej gliny, co trzeba. Ha.
A korzystając z chwili przerwy, zostaw lajka.
Dobra, widzę, że tam się nieźle robi, więc jedziemy pomóc Lewikusowi. Nie dostanę tu, ale dostał plombę. Wydaje, że jakby dołem to największą szansę po artę mamy dorwać. One z reguły na A dwa, A trzy tam stoją, więc w sumie... O, smesny odpad. <laughs> Chyba coś o mnie. Śmieszny odpad.
Popieram.
Ale dostał plombę. Szwagier do mnie wali. Szwagier G L. W ruchu mu pestkę dałem. Tak, o, chodź tu szwagier. Szwagier. Ten się rozbił. Co się dzieje? Dorian się rozbił.
Dorian Gray.
Ale tu dużo chłopów. Jezus Maria! Każdy tu mam sto procent trafień skuteczności. Szkoda, że mi ta misja nie weszła. Nie trafiła się ta misja. Wejdzie kolejna? Dobra, już nie weszła, ale tu mam inny cel niż dorwać. O, mam cię! Tam stoi! Tam stoi.
Jazda!
Na ślepo. Weszło chyba. Także wiemy, gdzie jest arta. Więc dobrze, że tu przyjechaliśmy. A tu mnie widzisz, tak? To nieźle. No chłopie, no. Aha, super. Ty kurwo jebana.
Tak, o, ty mi wszędzie te pestki lepisz, no fajnie.
Adamie, Adamie, ty się hamuj, ty się hamuj.
Ta, do mnie walisz. Nie wiem, jak to zrobię. Ona stoi tam gdzieś w pizdu. Będziemy ją blindować. Blinduję ją i tyle. Się umiejętnie wycofam. Na strzeli czy nie strzeli? Hmm. Gdzie ta arta stoi? Tam gdzieś. Jest, jak ja tu któryś trafi strzał, to naprawdę. Tam jesteś. Nie wiem. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Mam cię. Jaja se robisz. Mam cię, mam cię, chodź tu. Kurwa! Zdążył przede mną. Jadę się wyjebać.
Trzy do zera. Jebać frajera.
O, za zero oczywiście. O, płacało cię, dobra. Czas na tą pierdoloną karę. Bez zbędnego pierdolenia losujemy karę.
Oby coś dla mnie... O! Shake był, pora to zagryźć.
Zobaczmy, z czym to się je. No to losujemy, jakim, z jakim pieczywem ma być tost.
Po...
Panczuś! <laughs> Na słodko!
Pączek!
Karę czas rozpocząć. Podstawa ponczuś.
A czym go posmarujemy? Pączek kielecki.
Majonez kielecki. Smarowidło. Nie będziemy żałować, majonez zdrowy.
No to losujemy pyszne dodatki. Losujemy trzy razy, tak jak to było z szejkiem.
Pierwsze mamy śmietana.
Boże, śmietana y, słodka.
Nie no, z pączkiem pasuje. Teraz śmietana. Nie było śmietany, więc jest <laughs> śmietana trzydziestka. Trochę rzadkie, ale <laughs> poleję. Dobra. Numerem dwa na naszej liście na ponczusiu znajduje się chips. Chipsy. Łamiemy, żeby to tak ładnie nam się zrobiło. Damy dwa, żeby nie było, że mało. Chipsy są.
No to losujemy ostatni składnik.
Cornflakes? Cornflakesy. Ale chrupko będzie. Okej. To tak mało na tym ponczusiu, a może jak że było trzy zero, to jeszcze dodatkowy los dla widzów?
Przekonał. To ku... Jak ja to zjem? Dobra.
I ostatni magiczny składnik, jajko. Zrobiliśmy w formie jajecznicy. Mm. Jeszcze cieplutkie. A więc tak to się prezentuje. O, spadło. A po zamknięciu prezentuje się to w sumie jak taki hamburger. Coś takiego mamy. Także po przysmażeniu tak się prezentuje. Tak wygląda przekrój. No i co? Zapraszamy do konsumpcji.
Ocena zapachu. Pachnie jak McToast z McDonalda w ogóle.
A co na smaku?
Mmm. Taki smak lekkiego przypieczenia. Mm. Czuję, jakby to był ser w ogóle.
A nie ma sera, jest śmietanka trzydzieści.
Jajko. Mm.
Więc ocena?
Lekko słodkawy. Nie powiem, że tak szybko nie mogę. Daj jeszcze ugryź głębiej.
Chyba smakuje ci ta jajecznica z pączkiem.
Muszę wyczuć smaki.
Nie czuć.
Jest słodkawy na początku. Czuję ser, którego nie ma. Mm. Takie tłustawe jest. No w sumie pączek tłusty, majonez, śmietana. Jajuwa nie.
Czyli w sumie nie kara, a nagroda.
W sumie dużo smaków tu nie ma. Ale raczej bym zjadł całe, jakbym był głodny. No to
Ocena?
siedem na dziesięć.
Zapraszamy do komentowania
I wyczekujcie kolejnych kar.
kolejnych odcinków. Trzymajcie się.